Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Sylwia Testuje, a już dzisiaj razem ze mną wystąpi uroczy i niebieski Stitch, a dokładnie razem z nim Stitchowy kalendarz adwentowy. Otworzymy sobie dzisiaj dwadzieścia cztery okienka. Jest to kalendarz adwentowy piśmienniczy, czyli dla kogoś, kto uwielbia kolorować i rysować. Wy szybciutko dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy znacie Stitcha, czy widzieliście ostatnio w kinach filmową wersję tej bajki, no i czy też może zamiast Stitcha bardziej wolicie jego różową wersję, czyli Angel. Ten kalendarz adwentowy udało mi się kupić w Biedronce. Jest naprawdę gigantycznych rozmiarów. Wy zostawcie kciuka do góry, a ja zaczynam otwieranie. Na samej górze, tutaj na napisie Stitch, mamy okienko numer jeden. Nie mam pojęcia, czego się tutaj spodziewać, co może być w środku tego kalendarza. No a tutaj, słuchajcie, od razu pojawił nam się Stitch. Wygląda przepięknie. Na początku myślałam, że to jest gumka do mazania, ale gdy to obróciłam, to się zorientowałam, że to jest temperówka na przykład do kredek albo do ołówków. Otwieramy sobie teraz okienko numer dwa. Jest ono o tutaj na samym środeczku. Patrzcie na to, tutaj jest z kolei Stitch i Angel i to jest miniaturowy notesik. Myślałam, że będzie mieć tutaj białe kartki, ale z tego co widzę, to jest taki notesik, czy też może bardziej są to karteczki do czegoś zaznaczania i na każdej z nich mamy Stitcha oraz Angel. Okienko numer trzy jest tutaj on na samym środku również, na samym środku dokładnie Angel. Co my tutaj mamy? Przepiękny napis Stitch i Disney. To jest w takiej kolorystyce fioletowej. Ej, patrzcie na to, to jest bryloczek. Ej, czadowo, na pewno to y, zostanie przyczepione do jakichś moich kluczy albo y, do jakiejś mojej saszetki. Wygląda przepięknie, to jest, słuchajcie, gumowe. Ten napis jest naprawdę dosyć sporych rozmiarów. No i tutaj mamy doczepione takie oto kółeczko. To jest takie oto podłużne okienko. Domyślam się, że tutaj będzie coś do rysowania albo do pisania. Jest to przepiękny ołówek w takich tęczowych kolorach. Na końcu mamy oczywiście gumkę do mazania. Wystarczy, że go naostrzymy i będziemy mogli bez problemu z niego korzystać. Piąteczka jest tutaj zaraz obok księżyca w rogu naszego kalendarza adwentowego. Coś okrągłe się tutaj skrywa, a dokładnie, dobra. Tym razem czuję już w ręku, że to jest gumka do mazania. Gumka, która ma narysowanego Stitcha, który siedzi wśród jakichś liści przy pięknym kwiatku. Chusteczka w kalendarzu adwentowym to jest takie małe okienko tutaj w samym rogu. Muszę je wyciągnąć tutaj, słuchajcie, nożyczkami tę zawartość.
Bo okienko mega ciężko się otwiera. Co my tutaj mamy? Jest coś różowego. To chyba również jest gumka do mazania, jednak ma ona tutaj taki otwór i wydaje mi się, że możemy to sobie nałożyć po prostu na przykład o w ten sposób na nasz ołówek. A mamy tutaj pokazanego Stitcha z taką przytulanką. Siódemka to takie nieco większe okienko, a w środku coś okrągłego. Ej, to jest tasiemka ozdobna. Możemy nią ozdabiać sobie nasz y, zeszyt, kalendarz, pamiętnik, dziennik, co tylko chcecie, albo na przykład album ze zdjęciami. Na tej tasiemce mamy oczywiście Stitcha, no i różową Angel. Ósemka to znowu takie nieco dłuższe okienko. O, w ten sposób, ono sięga aż tutaj do góry, a gdy to otworzymy, o, o wow, patrzcie na to! Czy to jest długopis? Przepiękny, niebieski, z napisem Stitch. Póki co jest to moja ulubiona rzecz z tego kalendarza. Dziewiąte okienko to, słuchajcie, jest chyba zakreślacz albo jakiś pisak w kolorze takim błękitnym z napisem Stitch. No i on jest oczywiście w kolorze niebieskim. Wydaje mi się, że im dalej otwieramy kolejne okienka, tym pokazują się lepsze niespodzianki. Dziesiątka to niespodzianka tutaj w rogu. Ej, to jest dosyć spore okienko, patrzcie na to. Póki co chyba największe jak do tej pory. O, co tutaj nam się pokazało? Okej. To jest zestaw naklejek. Mamy tutaj oczywiście Stitcha, tutaj również jest Stitch, mamy jakieś to takie dodatkowe gadżety. Tutaj mamy Lilo i Stitcha, no i Stitcha z tą taką szmacianką maskotką. Ej, wiecie jak ona miała na imię albo jaką nosiła po prostu nazwę? To dajcie znać w komentarzu. Pod jedenastym okienkiem kryje się ponownie ołówek. E, wydaje mi się, że jest mega podobny do tego poprzedniego, jednak troszeczkę różni się kolorem. Dwunastka to jest okienko z taką oto nutką. A tutaj, uwaga, uwaga, co mamy schowane? Znowu chyba mamy karteczki. Ej, słuchajcie, patrzcie na to. To są dokładnie te same karteczki, które mieliśmy w poprzednim okienku, chyba w okienku numer dwa. No nie, to już mi się nie podoba. Yy, uważam, że każda z rzeczy powinna być zupełnie, ale to zupełnie inna. Mogli chociaż tutaj dać inny jakiś wzór. Trzynastka zapowiada się fajnie, bo to jest dosyć spore okienko. Niestety wykonanie tego kalendarza jest dosyć słabe i on po prostu zaczyna pękać mi w rękach ten kalendarz, ale trzynastka jest już otworzona. O, patrzcie na to, jaki fajny Stitch! To jest okładka z takim Stitchem, który słucha muzyki, a w środku po prostu mamy białe kartki. Możemy to wykorzystać jako jakiś notes, również jako pamiętnik, albo możemy tutaj zapisywać sobie jakieś bardzo fajne rzeczy z kalendarza, albo na przykład wklejać naklejki. Czternaste okienko podobnej wielkości jak to poprzednie i tutaj również mamy notesik. Tym razem mamy tutaj pokazanego po prostu samego Stitcha, no i również w środku mamy po prostu białe kartki. Dobrze, że chociaż tutaj okładka jest troszeczkę inna, jednak dzień po dniu dostać taką samą niespodziankę, no chyba nie za fajnie.
Piętnastki wyciągnęłam bardzo małą niespodziankę. Dokładnie jest to taki kawałek plastiku ze Stitchem. Zastanawiałam się, co to jest, a dokładnie jest to taka miniaturowa taśma klejąca. Szesnastka to dosyć długie okienko i mamy tutaj ponownie długopis. Patrzcie na to. Długopis tak samo taki błękitny, chociaż widzę tutaj małą różnicę w stosunku co do tego poprzedniego. Są tutaj zamienione kolory. Poprzednio tutaj ta nakrętka była nieco ciemniejsza, a dół jaśniejszy. No i oczywiście jest to zwykły, tradycyjny długopis. Taki fajny, poręczny, możemy go wygodnie chwycić do ręki, jest dosyć gruby. No i w całości prezentuje się tak. Małe okienko z nutką, pod którym kryje się coś takiego małego i różowego. Ej, tutaj mamy pokazanego Stitcha, a to... Okej, ja już wiem, to są stempelki. Dobra, sprawdzimy to na mojej dłoni, czy to w ogóle działa. Uwaga, uwaga. O, o nie, co to ma być? Jakiś brzydki ślad mi się tu zrobił. Może lepiej jak do ręki po prostu wezmę sobie ten notesik i teraz tak delikatnie to sobie dotknę. Yy, jeszcze raz, dobra. Okej, rozumiem. Tutaj jak odpowiednio przyciśniemy, to po prostu mamy głowę Stitcha. Osiemnastka to kolejne okienko, pod którym mamy zakreślać. Poprzedni był błękitny, ten się prezentuje w ten sposób. Mamy tutaj oczywiście napis Stitch. Jest jasno fioletowy, taki różowiutki troszeczkę, no i on pewnie kolorystyką nawiązuje do Angel. Prezentuje się on w ten oto sposób. To było okienko numer osiemnaście. Teraz czas na dziewiętnastkę. Nie wiem dlaczego, ale ta dziewiętnastka jest gigantyczna. Mam, mam nadzieję tylko, że tutaj nie będzie kolejnego notesu. Dziewiętnastka to jest serio zestaw naklejek. Ej, liczyłam na to, że tutaj będzie coś lepszego. E, takie duże okienko, no a tutaj mamy naklejki, oczywiście jakieś napisy, jakieś takie e, gadżety typu listek, planeta, kwiatek, no i oczywiście mnóstwo Lila i e, Angel. Dwudziestka w tym kalendarzu adwentowym to jest kolejny zakreślacz. Tym razem ten już jest taki typowo różowiutki. dwadzieścia jeden to takie długie okienko, pod którym skrywa się... O, patrzcie na to, jaka piękna linijka! Linijka taka tradycyjna, która ma około piętnaście centymetrów. Jest Lilo, jest Angel, jest piękna grafika. Myślę, że to jest idealna linijka do piórnika, aby w szkole podkreślić temat albo jakieś bardzo ważne notatki. O, albo zaznaczyć wzór z matematyki. Ostatnie trzy okienka otworzymy sobie o tutaj tak wspólnie. Okienko numer dwadzieścia dwa, tutaj na samym środku kolejny zakreślacz. Był niebieski, fioletowy, jasno-różowy.
A tutaj z kolei mamy zakreślacz w kolorze takim jasno-żółciutkim. dwadzieścia trzy, przedostatnie okienko jest miniaturowych rozmiarów tutaj na samym środku. Co może być pod czymś takim małym? Dobra, widzę tutaj Stitcha, a dokładnie jest to ponownie chyba gumka do mazania, taka malutka, którą możemy nałożyć na ołówek. Czas na okienko numer dwadzieścia cztery. Ono jest zdecydowanie największe, ono jest tutaj na samym dole. Jak myślicie, co tam może być? Zróbcie stop teraz w filmie i macie czas, aby napisać mi na dole w komentarzu, co będzie pod dwudziestką czwórką. Oj, słuchajcie, mm, ja myślę, że tu będzie znowu jakiś notes albo jakiś zeszyt. Oby tylko to nie były naklejki. Dobra, dwadzieścia cztery. O, widzę Stitcha, widzę Angel, a jak to wyciągniemy? A, tego się nie spodziewałam. To słuchajcie, jest taki malutki piórnik. Możemy go tutaj zamykać. Zobaczcie, jest taki przeźroczysty z tej strony. Tutaj mamy przepiękną grafikę. No co prawda on nie jest zbyt duży. Na pewno raczej nie zmieści się tutaj ta taka duża linijka, ale bez problemu włożycie tutaj na przykład dwa zakreślacze, gumkę do mazania. Możecie włożyć też tutaj jakieś kosmetyki swoje ulubione, jakieś przybory do włosów. Możecie to wykorzystać na wiele, wiele sposobów. Zobaczcie na to. Gdy obrócimy na drugą stronę, to od razu widzimy całą zawartość, a z tej strony po prostu mamy Lilo i Stitcha. No i koniec. Cały kalendarz adwentowy już jest otwarty. Zobaczcie, tak oto się prezentuje. Okej, może on nie jest jakoś y, idealnie wykonany, ale w przeliczeniu cenowym pięćdziesiąt złotych podzielone na dwadzieścia cztery okienka to daje nam jakieś dwa złote i około dziesięć groszy za taką jedną rzecz. Moim zdaniem mega się to opłaca. A co najbardziej mi się spodobało? Oczywiście na sam koniec ten taki malutki piórniczek. Spodobały mi się również te kolorowe zakreślacze, które finalnie stworzyły taki fajny zestaw. Małe notesiki z uroczym Stitchem, które na pewno wykorzystam na jakieś notatki. Długopisy są też fajne, na pewno będę z nich korzystać. No i oczywiście ten bryloczek, taka zawieszka z napisem Stitch. Z tych gorszych rzeczy to na pewno ta powtórka, jeśli chodzi o te karteczki. Pieczątka, której, pieczątka, z której na pewno nie będę korzystać. Ołówki, no myślę, że też będę rzadko używać. Oczywiście na moim kanale planuję otwierać jeszcze więcej kalendarzy adwentowych. Dajcie mi znać w komentarzu, na jaki kalendarz najbardziej czekacie. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną, fani Lilo i Stitcha. Koniecznie odezwijcie się na dole w komentarzu. Ej, a może ja teraz odpalę sobie Disney Plus i po prostu obejrzę Stitcha. Myślę, że to będzie idealne zakończenie dnia. Dzięki wielkie, do usłyszenia. Pa, pa! Pozdrawiam Was serdecznie.